Zapraszam Państwa serdecznie tutaj przed.
Zrobię, jak się będziesz bawić na plac. Dzień dobry, dzień dobry Państwu. To chyba, słuchajcie, nie tylko my będziemy słyszeli to, co będziemy mówili, ale i wszyscy w blokach dookoła. Witam Państwa bardzo serdecznie na otwarciu uroczystym, bo tak naprawdę plac już od kilku dobrych dni działa. Na otwarciu placu rekreacyjno-sportowo-wypoczynkowego, bo tak nazwali go inicjatorzy, którzy zgłosili ten projekt do budżetu obywatelskiego w ubiegłym roku. I chciałbym powiedzieć, że to jest projekt, który od początku do końca został zrealizowany przez Państwa. Dlatego, że ten projekt Państwo na czele z Panią Dorotą, Panią Ligią, Panem Tadeuszem i Państwem zgłosiliście. Na ten projekt zagłosowaliście. Skromny jeden głos do tego dołożyłem, mimo tego, że kilka ulic dalej mieszkam. I przez to, że ten projekt w ubiegłym roku wygrał, wszyscy mogą się cieszyć dziś z siłowni, która jest za nami, z wielu atrakcji, które są przygotowane dla najmłodszych. Jedyne, co dzisiaj nam nie dopisało, to pogoda, ale myślę, że w przyszłym roku będzie zdecydowanie lepiej. Chciałbym Państwa też poinformować o tym, że w tym roku mamy drugą edycję budżetu obywatelskiego i w weekend 18, 19, 20 września Państwo będziecie mogli głosować na wybrane przez siebie projekty. Wśród projektów, które są zgłoszone w tym roku w budżecie obywatelskim z tego okręgu, jest m.in. kontynuacja rozbudowy tego placu dla Was.
Punkt numer 2.
Punkt numer 2, podpowiada Pan Tadeusz. Żeby nie przedłużać, powiem tylko tyle, że plac zabaw i nie tylko, plac rekreacyjno-sportowo-wypoczynkowy na 3-4 z panem przewodniczącym powiemy, uważamy za otwarty. I zachęcamy do korzystania. Szanowni Państwo, dziś oddaliśmy do użytku oficjalnie plac rekreacyjno-sportowo-wypoczynkowy znajdujący się przy ulicy Zakładowej pod skałkami, które znajdują się w tym rejonie miasta na osiedlu Wzgórze. Wszyscy, którzy głosowali na ten projekt w ramach budżetu obywatelskiego w ubiegłym roku, mogą dziś cieszyć się z inwestycji, która została zrealizowana dzięki ich inicjatywie. To mieszkańcy zgłosili ten projekt, to mieszkańcy zagłosowali na niego w ramach budżetu obywatelskiego. My jako gmina w tym roku ten projekt zrealizowaliśmy. Dziś pogoda jedynie nie dopisała, ale wszyscy i młodsi, i starsi mogą korzystać zarówno z placu zabaw, jak i siłowni na odkrytym powietrzu, która w tym miejscu powstała.